Yo, z tej strony Radek i w tym filmiku podsumuję rok 2023 pod względem produktów i powiem Wam, co ciekawego przetestowałem. Ograniczyłem się tym razem tylko do 5 produktów, nie chciałem za bardzo przynudzać, ale te 5 produktów będą naprawdę ciekawe, będą naprawdę spoko. Na przestrzeni czasu przetestowałem już sporo produktów i coraz trudniej jest mnie czymś, tak wiesz, zaskoczyć, tak żebym się podjarał jakimś produktem, ale udało się to niektórym produktom i właśnie o takich perełkach dzisiaj będziemy mówić. Zacznę może od produktu, o którym jeszcze w ogóle nie mówiłem na kanale YouTube, a mianowicie o takiej paście, która jest od marki The London Grooming. To jest pasta, którą testuję od niedawna i miałem co do niej wysokie oczekiwania i jak najbardziej się sprawdziła ta pasta. Głównie z tego względu, że ma bardzo prostą obsługę. Jeżeli siedzisz już jakoś tak dłużej w tej całej pomadowej grze, to zauważyłeś, że czasem są produkty, które trudno jest wydobyć, które źle się rozprowadzają w dłoniach, które szarpią podczas układania i wiesz, spoko jest mieć też takie produkty, które nie mają takiego przyjemnego feelingu, ale spoko jest też mieć coś, co jest proste, po prostu czego się przyjemnie używa i coś, co ja mogę polecić na start dla jakichś osób. Ale co do samego produktu, to jest to pasta, która daje całkiem sporo tekstury i bardzo łatwo się rozprowadza po włosach. Akurat dzisiaj mam ten produkt we włosach, możemy sobie też minimalnie go dorzucić gdzieniegdzie. I coś, co w nim polubiłem, no to właśnie jest ta prostota konsystencji i to, że faktycznie działa ten produkt. Testowałem go też jako prestyler, niestety nie sprawdził się on najlepiej. Nie jest beznadziejny, ale topką też niestety nie jest. Dlaczego go polecam i dlaczego mi siadł? Po prostu jest prosty w obsłudze, robi to, co ma robić, układa włosy, łatwo się to wprowadza we włosy, nie szarpie, daje teksturę, daje objętość, także jest naprawdę w porządku i no, ma to wszystko, co produkt powinien mieć. No i simple as that. Następny produkt, zdecydowanie więcej o nim mówiłem, jest to Grail Spray. Jest to tonik z solą morską. Brzmi jak taki dosyć prosty produkt, ale to, co ten tonik ma w sobie, to to, że on nie wysusza naszych włosów. Bardzo dobrze może się sprawdzić do używania na co dzień, co często jest niemożliwe przy zwykłych solach morskich, ponieważ wysuszą nasze włosy. W tym produkcie mamy tutaj taką równowagę pomiędzy nawilżeniem naszych włosów, ze względu na dodatek, wiesz, jakichś tam składników odżywczych, ale właśnie jest też ta sól morska, żeby podbić teksturę, nie? Także to jest naprawdę w porządku tonik. Bardzo wielu osobom go polecałem, bardzo wielu osobom siedzi. Jedyne, na co ktoś może narzekać, to jest zapach, który jak dla mnie jest po prostu kozacki. Świetnie fituje. Jeżeli byś używał tego produktu, no to wiadomo, używamy go na mokre włosy przed suszeniem. Fajnie się też sprawdza do restylizacji. To, co bym Ci polecał, to to, żebyś nie tylko aplikował w ten sposób, ale dawaj też na swoją dłoń przed suszeniem, żeby dać na włosy u nasady. To wtedy on jeszcze lepiej siądzie. Tam wiesz, u nasady to lepiej objętość podbijesz i w ogóle wtedy będzie, wiesz, kozacko.
Jeżeli potrzebujesz tekstury we włosach, jeżeli chcesz jakąś taką messy fryzurkę, którą tutaj delikatnie złapiesz prestylerem, no to kozaczek. Jeżeli będziesz chciał sobie zamówić te produkty lub jakieś inne kozackie produkty do swoich włosów, to wbij na stronkę pomadefreaks.pl. Tam z kodem RADEK masz 15% zniżki. To jest sklep internetowy, z którym współpracuję i dzięki niemu mogę testować tak wiele produktów. Następny produkt, przez wiele osób uważany za premierę roku 2023. Polski produkt na bardzo dobrym poziomie. Jest to Sleek Haven Shiffty Beggar. I już Ci tłumaczę, co to jest. Jest to pomada wodna z dodatkiem glinki. I ja się bardzo, bardzo, bardzo jarałem tym produktem i nagle się okazało, że on jest jeszcze lepszy i dlatego chyba można go nazwać premierą roku. Do czego ten produkt się sprawdzi, to przede wszystkim ja go używałem początkowo do slickbacka, czyli po prostu do zaczesywania naszych włosów do tyłu. I on się świetnie do tego sprawdza, naprawdę. Włosy mają bardzo ładną teksturę, nie mają połysku, są dosyć matowe i naprawdę kozaczek jest. Ale okazało się, że ten produkt wspaniale się sprawdza jako prestyler do middle parta. I właściwie dzisiaj on jest w moich włosach jako prestyler, czyli dałem go na wilgotne włosy przed suszeniem. Dlatego, jeżeli jesteś osobą, która łączy middle parta i slicka, to ten produkt będzie dla Ciebie przekozacki. Tak wielu osobom już go polecałem i tak wiele osób do mnie wracało, że ten produkt tak dobrze działa. Jestem naprawdę zadowolony, że polskie produkty są na tak świetnym poziomie. Także Sleek Haven Shiffty Beggar, stary, śmiało go sobie bierz, jeżeli masz slicka, jeżeli masz side parta, jeżeli masz pompadura, jakieś takie klasyczniejsze fryzury. Jeżeli szukasz to pod coś takiego bardziej messy, jakiegoś messy fringe'a, cropa, TikTok hairstyle, czy tam jakieś inne fluffy fryzurki, to to się nie sprawdzi jak coś, nie? Do middle parta jako prestyler jest naprawdę w porządku, ale tak, no to raczej bym go używał do takich trochę klasyczniejszych fryzurek. Wyjadłem już skurczybyka prawie całego. Znowu słońce zaszło, więc no niestety nie widać. Musisz mi zaufać, że jest prawie cały wyjedzony. Zapach ma też świetny, pewnie Cię zdziwię. Jest to paprociowo-orientalny zapach. No naprawdę, ciekawy zawodnik. Lecimy dalej. Mamy tutaj Firsthand Texturizing Paste. Ostatnio była rozkmina, czy to jest kolor pomarańczowy, czy to jest kolor czerwony i podobno to jest coś pomiędzy kolorem pomarańczowym a czerwonym, nie? Jakiś taki kolor pomiędzy. Jest to pasta do włosów prosto z Ameryki, moi drodzy, for beachy, for messy and for loose look. To, co tutaj mamy, to typową pastę pod teksturę, która jest dosyć twarda w konsystencji. To jest dosyć ważne. Ja przez jakiś czas średnio się dogadywałem z tym zawodnikiem, ponieważ on ma dosyć taką twardą konsystencję. Jak go sobie tak wybieram, to kurczę, jest taki opór na paluchu. Ten produkt jest to typowy post-styler. Jako pre-styler kompletnie się u mnie nie sprawdza, u wielu osób raczej też nie. I to, co jest ważne, kiedy Jeżeli kupisz sobie ten produkt, to on się trudno rozprowadza. Nakładaj go sobie na włosy małymi palcami. To, co mi najbardziej w nim siadło, ja nagrywałem jakiś czas temu poradnik do middle parta i mi się spoko używało tego zawodnika przy pomocy samych palców, czyli coś takiego sobie dawałem we włosy w ten sposób. Później sobie na przykład możesz dobrać, wiesz, kiedy już tutaj z palców ci zeszło, to sobie dobierasz znowu na dłoni z obu stron i sobie, wiesz, jakoś tak to rozprowadzasz, tak chaotycznie, nie? Wtedy naprawdę jest taka tekstura, może też minimalnie sklejenia, ale finalnie lepiej się to rozprowadza niż tak, wiesz, całościowo na całe włosy, nie? Przynajmniej u mnie. Wiesz jak jest, zawsze to jest kwestia potestowania. Ale naprawdę ciekawy, ciekawy zawodnik. Dla wielu osób jest to topka produkt pod teksturkę. Także śmiało możesz wrzucić na test, tylko że właśnie on ma taką trudną konsystencję, nie? I właśnie jak zaczynasz zabawę z tymi pomadami, no to nie fajnie jest kupić coś, co ma beznadziejną konsystencję, nie? W sensie trudną. Wtedy na przykład ten London jest lepszą opcją, ponieważ on ma prostą konsystencję i też daje teksturę, nie? Spoko siedzi i wydaje mi się, że jak będę próbował układać jakieś takie krótsze fryzurki, bo chcę zejść trochę z długością, to wydaje mi się, że będę naprawdę sporo go używał. Last but not least mamy polskiego zawodnika i kurczę, gubię się w użyciu poprawnej nazwy dla niego. Chyba Caeli? Caeli? Niestety nie mam pewności.
Caeli. Caeli.
Produkt marki By Elementum. Jest to glinka do włosów. Dla wielu osób najciekawsza premiera tego roku i kurczę, znowu to samo mogę powiedzieć. Wspaniale, że polskie firmy tworzą tak, tak dobrych zawodników, nie? Ten produkt przez jakiś czas mi się podobał i był w porządku po prostu, ale po jakimś czasie ktoś napisał, żeby spróbować go używać jako prestyler i okazało się, że jako prestyler jest naprawdę kozacki. Nawet do middle parcika mi bardzo dobrze siedzi. Przede wszystkim on się sprawdzi do takich matowych fryzur, które nie wymagają zbyt wiele tekstury. Bardzo łatwo się go rozprowadza i on się najlepiej sprawdzi jako właśnie prestyler do middle parta. U mnie się bardzo dobrze sprawdza, ale też sprawdzi się do takich bardziej klasyczniejszych, matowych fryzur, jak na przykład side part. Sam producent chyba zaleca go też do quiffa, z tego co pamiętam, do pompadura, do slicka takiego matowego. Naprawdę slick matowy jest to trudny zawodnik, ale ta pomada ładnie go trzyma. Jak widać, pokaźną objętość można zbudować na tym zawodniku, a włosy teraz są minimalnie sklejone. Także podobny scenariusz, jeżeli masz middle parta, to fajnie jest go wrzucić sobie jako prestyler, wielu osobom siedzi i wydaje mi się, że to taka pomada, taka glinka, którą fajnie jest mieć w kolekcji, ponieważ jest dosyć uniwersalna. To, co jest plusem i jednocześnie minusem, to moim zdaniem daje trochę za duży chwyt, przez co lekko może tak skleić, szarpnąć włosy, ale no plus jest taki, że po prostu mocniej, mocniej siedzi, mocniej ci ta fryzura się utrzymuje. Niektórzy używają do middle parta, mi raczej średnio siadł, ale wiesz jak jest, co włos to inna możliwość. I to by było na tyle najciekawsze produkty, jakie odkryłem w roku 2023. Tutaj powinna być taka mała gwiazdka.
I poniżej legenda, że ta gwiazdka oznacza produkty, które są na rynku, ponieważ przetestowałem też kilka ciekawych produktów, które dopiero wyjdą na rynek. Także podsumowanie roku 2024 może być jeszcze ciekawsze niż 2023. To by chyba było na tyle. Oj, kopnąłem aparat. Powiem tylko tyle, że spoko, że polskie produkty są na tak wysokim poziomie. Mógłbym tutaj jeszcze polecać, wiadomo, więcej jakichś ciekawych polskich produktów. Może muszę kiedyś nagrać filmik o polskich produktach, gdzie mówię po prostu, co tam polscy producenci mają ciekawego na rynku. Mam też taki filmik w planach, bo ja, wiesz, ja o pomadach mógłbym mówić i mówić i mam w planach taki filmik, że przez 20 minut bez żadnych cięć będę mówił o pomadach. To jest coś, co nagram styczeń, luty, coś takiego, tylko muszę szafkę na pomadę jeszcze kupić. Ja będę miał taką szafkę i stanę przy tych wszystkich pomadach, które mam. Ich jest ze 150, do tego czasu będzie pewnie jeszcze więcej. I będę mówił o tych pomadach, także kurczę, to już lada dzień. Ale tymczasem życzę Ci udanego roku, samych udanych fryzurek. Daj znać, co tam byś chciał potestować, jakie fryzurki w nowym roku. Ja mam kilka fryzurek do przetestowania. Wreszcie zejdę z tego middle parta, w którym już latam i latam. I będę schodził trochę z długością. Nie będę zapuszczał, tylko trochę schodził z długością. Ale buzz cuta <laughs> raczej nie będzie. Dobra, trzymajcie się, chłopaki. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Pozdro.